400 zł po raz drugi. 450! Pan w żółtej kurtce się rzucił. Absolutnie. Wszyscy się składają. 450. Co mówi nasz Cezar? Co mówi nasz guru naszej licytacji? Takim wystarczy, że zrobi ruch ręki, a ja będę wiedział, że jestem w niebie. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Raz w roku.
Już ręka idzie w górę, poszła.
Teraz już ręka nie poszła tak, ale poszła tak. Niech będzie 500. No i dobrze, i 500 złotych. 500 po raz pierwszy. 500 po raz drugi. 550! 600! Jest 600!
Jest, proszę Państwa.
Tu jest, nie odchodź, człowieku! Jeszcze trochę, nie będziesz jadł przez przyszły tydzień, ale te kolumny trafią. 600 złotych. 600 złotych po raz pierwszy. 650?
No przekraczamy ten Rubikon i dajemy 650.
650? Mówiłem, że akceptujemy. 650 jest z tej strony.
Mamy to.
650 tutaj od naszego sympatycznego gościa, który za te ostatnie 50 zł zastawia majtki i skarpetki i swój beret, który ma na sobie. Bardzo wielkie brawa dla niego, 650. Czy słyszę jeszcze coś? Oj, dałem już za dużo żółci, za dużo żółci. Będzie 700?
Jest 700.
Jest 700!
Pan w żółtej kurtce.